Cześć, to Martyna z kanału Pani w Aucie. Dzisiaj materiał dotyczący warsztatów samochodowych i napraw. No bo któż z nas choć raz w życiu nie miał sytuacji, w której czuł się przynajmniej, może nie tyle co oszukany, bo to dosyć mocne słowo, ale no co najmniej niedoinformowany, albo jeżeli chodzi o zakres naprawy, która miała być dokonana, albo jakże często kwotę, którą potem mamy do zapłacenia w momencie, kiedy odbieramy samochód z tej naprawy. Dlatego do rozmowy zaprosiłam Wojciecha Peterka, adwokata, który opowiedział nam na temat szeregu dokumentów, formalności i spraw, których należy pilnować, zwłaszcza w sytuacji zlecania napraw do warsztatów samochodowych. Serdecznie Was zapraszam. Z naprawą samochodu jest dokładnie tak samo jak z każdym innym aspektem naszego życia codziennego, w którym decydujemy się na zakup czegoś, zamówienie usługi bądź rzeczy i, ta, i te elementy objęte są zawsze jakiegoś rodzaju umową. Ta umowa powinna w przypadku warsztatu w szczególności doprecyzowywać zakres napraw, który, których wykonujemy, no i przede wszystkim cenę, za którą ten, ta naprawa zostanie dokonana. Szerzej o tym opowie nam nasz ekspert, natomiast ja Was uczulam na trzy podstawowe rzeczy. Pamiętajcie o tym, aby w umowie znalazły się zakres precyzyjnie określony, cena, jak i również dobrze by było, żebyście określali termin wtedy, kiedy się oczywiście da ten termin naprawy określić, bo jak się okazuje, to też jest bardzo często punkt zapalny pomiędzy nami a warsztatem, bo oczekujemy szybszej naprawy, a w rzeczywistości trwa to znacznie dłużej i komplikuje nam życie. Pamiętajcie o tym.
Fundamentem i podstawą jest umowa. Umowa zawarta z warsztatem. Jeżeli mówimy o tym e, z prawnego punktu widzenia, jaka to jest umowa, no to mamy umowę o charakterze mieszanym. Niektórzy powiedzą umowa o świadczenie usług. Nic bardziej błędnego. Jest to umowa o dzieło, dlatego że warsztat musi dokonać, określony, wydać nam określony rezultat swojej działalności, czyli powstałe dzieło w postaci naprawienia pojazdu i umowa przechowania w zakresie, w którym warsztat odpowiada w stosunku do nas za stan między innymi pojazdu, za to, że nie zostanie skradziony z placu, zarysowany, uszkodzony podczas choćby jazdy próbnej, z czym również mamy często do czynienia. Jeżeli mamy umowę z jakimś serwisem, który wskazuje na to, że przysługuje nam pojazd zastępczy, to to jest już zupełnie inna umowa niż o świadczenie usług, o której mówimy. Bo to jest bonus, dodatek. To nie jest umowa o dzieło.
To jest dodatkowe świadczenie ze strony serwisu. Jeżeli mamy zakres prac jasno określony, ponieważ przyjeżdżamy na wymianę, nie wiem, opon, czy wymianę całych kół, albo na ustawienie geometrii, to w tym momencie ta cena zostaje między nami umówiona. I ten zakres jest umówiony. Jeżeli natomiast przyjeżdżamy z jakąś wadą pojazdu, to w tym momencie zakład, serwis samochodowy podejmuje czynności mające na celu ustalenie w jakikolwiek sposób w chwili przyjęcia tego pojazdu, z czym, z jaką wadą, z jakim rodzajem, z jakim zakresem naprawy mamy do czynienia. Jeżeli to jest zakres naprawy, który jest do ustalenia, to powinniśmy w tym momencie ten zakres naprawy określić, czyli zawrzeć umowę z warsztatem, powiadając między sobą, że za taką a taką cenę zostanie dokonana taka a taka naprawa. Zakres naprawy nie zawsze będzie się pokrywał w serwisie samochodowym z tym, co zostało stwierdzone na samym początku. I tutaj z prawnego punktu widzenia, z punktu widzenia umowy o dzieło, umowy o sprzedaży, która fragmentarycznie ma zastosowanie, będziemy mieli problem. Dlaczego? Dlatego, że de facto jeżeli serwis odkrywa, że przyczyną e, wady naszego pojazdu jest zupełnie inny podzespół, niźli to wyglądało z pobieżnych, pierwotnych oględzin, nawet w chwili z tego, co wskazał komputer, to wówczas powinien do nas zadzwonić, poinformować nas o zakresie tej naprawy, jej konieczności, wpływie na to, jak będzie ten zakres, jaki będzie miał wpływ na całość naprawy, również o tym, jak wpłynie na, w chwili, w której nie usuniemy tej wady, no i oczywiście o cenie i dostępnych częściach. Jeżeli tego nie zrobi, a naprawy dokona na własne ryzyko, bez porozumienia z nami, to wracamy do kwestii umowy. Czy zostało to zrobione w ramach umowy? No nie. Czy mamy obowiązek za to zapłacić? Zasadniczo nie. I słowo zasadniczo. Dlaczego powinniśmy za to zapłacić w określonych sytuacjach? Dlatego, że jeżeli ten zakres naprawy nie jest objęty tak zwanym kosztorysem dokonanym przez obie strony, to w tym momencie warsztat ma prawo żądać wynagrodzenia za pracę, które umożliwiły naprawienie danej usterki. Powinniśmy naprawdę ogromną staranność, ogromną staranność e, przyłożyć do określenia tego, co zlecamy do naprawy warsztatowi.
Warsztat może modyfikować zakres tej naprawy, stwierdzając określonego rodzaju usterki. Nie może, tak jak wspomniałem wcześniej, robić tego na własne ryzyko. Jeżeli zrobi na własne ryzyko, nie mamy obowiązku de facto płacenia za to, co zostało wykonane. Natomiast dla warsztatu ten dokument, którym zlecamy tą naprawę, jest niezmiernie istotny również z punktu widzenia ich odpowiedzialności. Warsztat może nas poinformować w każdy dowolny sposób o tym, jaki jest zakres prac, który wynikł z dokonania mm, oględzin pojazdu. E, ustnie, telefonicznie, es em esem, mailem. Wszelkie te środki porozumiewania się, w tym środki na porozumiewania się na odległość, są dopuszczalne już w dniu dzisiejszym. Tym bardziej, że z punktu widzenia prawnego to jest środek dowodowy, nawet jeżeli wydrukujemy maila. W dniu dzisiejszym już tak jest. I warsztat nie może nas tylko i wyłącznie poinformować. Warsztat musi uzyskać od nas akceptację tej naprawy, czyli zakresu i ceny. I to jest najistotniejsze. Jeżeli tego nie zrobi, to w tym momencie powinni liczyć się z tym, że możemy odmówić zapłaty za tą usługę. Jeżeli chodzi o termin, termin wykonania naprawy powinien być terminem rozsądnym i stosownym do danego zakresu naprawy. Dlaczego w taki sposób? Przepisy nie określają nam żadnego terminu. Przy umowie o dzieło e, trudno zresztą wyobrazić sobie taki termin, który będzie terminem oczywiście jakimś tam ustawowo przewidzianym. Co innego jest naprawa blacharki w samochodzie, wymagająca nakładu czasu ze względu na technologię naprawy. Co innego jest wymiana świec zapłonowych. Jeżeli umówiliśmy termin z serwisem, a jest to element umowy, cena, zakres prac i termin. I serwis nie dotrzymuje tego terminu, to jeżeli mamy do czynienia z konsumentem, który stwierdza, że z okoliczności, które wynikają z pracy warsztatu, wnioskuje, że ten termin nie zostanie dotrzymany, albo wręcz prace się nie rozpoczęły i nie ma najmniejszej możliwości na dotrzymanie terminu, to może od umowy odstąpić. Jeżeli mamy natomiast sytuację taką, w której termin mimo rozpoczęcia prac już upłynął, to jego roszczenie takiego konsumenta jest tożsame. Nie oznacza to oczywiście w tym drugim przypadku, że ma nie zapłacić za to, co już zostało wykonane, bo ma obowiązek się rozliczyć w części, w której serwis, czyli warsztat samochodowy, danych czynności dokonał.
Jeżeli chodzi o niedotrzymanie terminu tak naprawdę mm, umownego, bo o żadnym innym terminie nie będziemy mówili, to w tym momencie możemy oczywiście odstąpić od umowy. E, przy konsumencie nie, nie jest wymagane wcześniejsze uprzedzenie warsztatu i serwisu do tego, że wzywamy ich, czyli wezwanie do tego, że odstąpimy, jeśli nie wykonają danej czynności w określonym czasie. Konsument ma prawo odstąpić i zrezygnować. Wtedy przy umowach wzajemnych, a jest to umowa wzajemna, bo serwis świadczy usługę plus dostawę części, a my pieniądze, strony są zobowiązane do tego, żeby ogólnikowo rzecz ujmując, nie wchodząc w meandry przepisów, żeby rozliczyć się wzajemnie z tego, co zostało dokonane. Co nie zostało wykonane, odejmujemy od kwoty do zapłacenia serwisowi i pozostajemy na danym etapie rozliczeń i stanu pojazdu. Zgodnie z przepisami umowy o dzieło przysługuje nam w przypadku nadmiernej zwłoki roszczenie na zasadach ogólnych o naprawienie szkody. Załóżmy hipotetycznie, że samochód miał być naprawiony w terminie sześciodniowym. W weekend mieliśmy wyjechać na wymarzone wakacje, na które pojechaliśmy samochodem wynajętym ze względu na to, że warsztat nie dokonał naprawy. Za wynajem tego samochodu oddzielnie możemy żądać od warsztatu naprawienia szkody. Szkody, która zostanie sprowadzona do wysokości ceny, jaką zapłaciliśmy za konieczność wynajmu na określony czas danego samochodu zastępczego. Gdyby dochodziło do tego, że straciliśmy jakieś korzyści, no to jest niezmiernie trudna sytuacja z prawnego punktu widzenia, dlatego że zazwyczaj samochód można zastąpić. E, chyba że byłby to samochód zupełnie unikalny. Załóżmy hipotetycznie, że potrzebujemy Unimoga, bo jesteśmy geologami i trzeba było naprawić w nim silnik. No i wtedy straciliśmy zarobek wynikający z tego, że nie wykonaliśmy określonych zleceń. Musimy zapłacić kary umowne i tak dalej. To oczywiście ta strata finansowa będzie roszczeniem odszkodowawczym przeciwko warsztatowi. Tego typu roszczenia mamy, natomiast są one niezmiernie rzadkie.
I druga bardzo ważna rzecz, protokół naprawy. O szczegółach opowie nam adwokat Wojtek Peterek. Natomiast ja Was uczulam tylko na jedno. W naszym najlepszym, najlepiej pojmowanym interesie jest to, żeby ten protokół odbierać razem z fakturą czy rachunkiem z tytułu wykonania, wykonania tej usługi naprawy, dlatego że to są rzeczy, które potem stanowią podstawę do reklamacji. Nikt z nas oczywiście nie zmierza do tego, żeby te reklamacje potem wnosić, ale w sytuacji, kiedy będziemy potrzebować, będzie to niezbędne.
Oni i my powinniśmy, jako dwie strony tego kontraktu, dążyć do jednej rzeczy. Żeby tak zwany protokół naprawy, który jest stosowany w dużej części warsztatów, we wszystkich warsztatach autoryzowanych dealerskich również, we wszystkich warsztatach, które są autoryzowane na zasadzie takiej, że mają na przykład pewne podzespoły jako serwisy e, specjalistyczne, e, naprawiać na rzecz określonego dealera. Te protokoły naprawy funkcjonują. Dla nas protokół naprawy jest dowodem tego, że dane części zostały wymienione, one muszą być wymienione w protokole naprawy, że dane czynności do wymiany tych części zostały dokonane i dane podzespoły i inne elementy zostały użyte, choćby typu e, smar e, miedziowy, czy powiedzmy e, silikon. Dla warsztatu ten sam dokument jest niezmiernie istotny z punktu widzenia ich odpowiedzialności przed klientem. Reklamacja i dla nas, i dla warsztatu. Gwarancja na części i dla nas, i dla warsztatu. Dlaczego? Dlatego, że te wszystkie roszczenia będą nam skutkowały od daty odebrania pojazdu z serwisu. Data odebrania pojazdu z serwisu jest dla nas datą magiczną. W tym dniu mamy obowiązek dokonać płatności, no chyba że strony się inaczej umówiły. Od tego momentu lecą wszelkie terminy reklamacji, gwarancji i tak dalej. Inaczej strony się nie mogą umówić, a z konsumentem warsztat ma absolutnie związane ręce. Nie może pogorszyć jego sytuacji w stosunku do przepisów, może polepszyć, ale tego nie zrobi. Dlatego najważniejszą rzeczą, niezależnie od tego, czy to jest serwis samochodowy, krawcowa, fryzjer, dentysta, lekarz, sklep z odzieżą używaną, jest dokument wskazujący na wydanie danej rzeczy z magazynu, spółki, z, w księgarni spółeczki, albo na fakt zakończenia danej pracy. Tu jest umowa o dzieło. My nie mówimy o tym, że pan wyjmuje żarówkę z półki numer cztery i przekazuje nam, a my kupujemy. My mówimy o tym, że ten pan tą żarówkę dla nas zamówił, wyjął reflektor, zamontował żarówkę, włożył, uruchomił urządzenie mające na celu wypozycjonowanie świateł, dokonał wypozycjonowania świateł i zakończył wtedy swoją czynność. Protokół to jest dowód zakończenia danej czynności, czyli tego, co zostało zrobione, tego, co zostało zużyte. On jest dla nas najistotniejszy.
Protokół powinien określać wykonane czynności absolutnie szczegółowo, wskazując na to, jakie podzespoły zostały zdjęte, wymontowane, zamontowane, wymienione, jakie elementy zostały zamienione, czy jakich użyto podzespołów, czy oryginalnych, czy zamienników, czy na przykład użyto zregenerowanego podzespołu, czy użyto jakichś materiałów eksploatacyjnych albo jakich. Co do materiałów eksploatacyjnych bym się nie czepiał, jeżeli będą bardzo ogólnikowo ujęte, dlatego że trudno jest tak naprawdę skosztorysować ich wartość i one są zazwyczaj w ujęciu tak zwanym ryczałtowym. Jest to powiedzmy sto złotych za silikony, smary, podkładki i tego typu rzeczy. Gdyby warsztat miał kosztorysować każdy z tego typu drobnych elementów, to byłoby tam więcej księgowych niż mechaników.
Nasz ekspert podzielił się ze mną tak ogromną ilością informacji i wiedzy dotyczącej tego, jak należy prawidłowo zadbać o własny interes, idąc, zgłaszając się do, do warsztatu samochodowego, że postanowiłam podzielić ten materiał na dwie części, tak aby można było w sposób przejrzysty i przede wszystkim przystępny, bo są to wcale niełatwe kwestie, móc się z nimi zapoznać i w razie potrzeby dopytać, do czego Was serdecznie zachęcam i e, pytajcie, dajcie, dawajcie informacje w komentarzach, e, naprawdę chętnie odpowiemy na, e, na Wasze pytania. I w tym odcinku to już wszystko. Bardzo zachęcam Was do, do śledzenia mojego kanału. Wciśnijcie znaczek subskrybuj i wciśnijcie dzwoneczek. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o nowych materiałach, które co tydzień dla Was przygotowuję. Serdecznie zachęcam Was do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym będziemy opowiadać o procesie reklamacyjnym, w jaki sposób przygotować się do tego procesu, co nam, jakie prawa nam przysługują i przede wszystkim jakiego rodzaju formalności musimy dochować, aby te reklamacje, aby ta reklamacja była jak najbardziej skuteczna. Oprócz tego w kolejnym odcinku będziemy również mówić o tym, w jaki sposób i czy możemy sprawdzić rzetelność warsztatu oraz jego wiarygodność. Do zobaczenia!